Witam serdecznie w kolejnym moim odcinku, w którym chciałbym Wam przedstawić prosty skandynawski sposób na ugotowanie wody w terenie. Wcześniej był on wykorzystywany przez norweskich drwali, którzy pracowali w lasach i w ciężkich warunkach, kiedy padał śnieg, kiedy było wilgotno, a mieli ochotę oczywiście na gorącą herbatę czy kawę, korzystali z tego sposobu. Do przyrządzenia takiego ogniska, ta, takiego paleniska, potrzebne będą nam gałęzie lub jedna gałąź, którą pokroimy lub potniemy na równe kawałki. W zależności od panujących warunków atmosferycznych, jeżeli będzie śnieg, będą one dłuższe oczywiście, jeżeli będzie wilgotno, jeżeli będzie to teren podmokły. My dzisiaj mamy teren w miarę suchy, będziemy używali gałęzi o długości około trzydziestu centymetrów i średnicy trzech do czterech centymetrów, tak żeby łatwo było nam w terenie pociosać się nożem czy ewentualnie siekierką. Tak naostrzone, przygotowane wcześniej gałęzie wbijamy w ziemię. Do tego możemy użyć kamienia zwykłego, czy mamy siekierkę ewentualnie. Wbijamy w ziemię, tworząc okrąg. Następnie umieszczamy suchą rozpałkę w środku. Mogą być to drobne gałązki, może być to kora brzozowa. Oczywiście to zależy tylko od Was. Staramy się uzupełniać całość, tak żeby było dużo tej rozpałki. Ja nie zakryłem jeszcze ostatniej gałęzi specjalnie, żebyście wiedzieli, jak to wygląda w środku. Ale może rozpalmy to. Dzisiaj będę używał zapałek akurat do rozpalenia. Dzisiaj troszkę padał deszcz, także na pewno nie jest tak sucho jak w poprzednich moich filmach, ale to nie stanowi żadnego problemu.
I teraz tylko pozostaje nam poczekać, aż rozpali się to wszystko. Możemy to kontrolować w ten sposób, że podpałkę, którą mieliśmy wcześniej przygotowaną z drobnych patyczków, z kory brzozowej, tak jak mówiłem, możemy ją uzupełniać od góry i oczekiwać rezultatu, aż zajmą nam się gałęzie, które są osadzone dookoła. Ważną rzeczą, aby patyki, aby gałęzie, które wbiliśmy w ziemię, były na jednakowym poziomie, z tego względu, że góra posłuży nam jako palenisko. Jest to sprawdzony sposób, nie tylko przeze mnie tutaj. Polecam, abyście sami spróbowali. Nie zawsze mamy dużo opału na tradycyjne ognisko. Nieraz jest zimno, nieodpowiednie warunki atmosferyczne. Ten sposób na pewno Was nie zawiedzie. Dziękuję serdecznie za uwagę. Pozdrawiam. Do następnego razu.